Oto nowe Ferrari Portofino w wersji z twardym dachem i przypomina trochę płyn po goleniu od Giorgio Armaniego, bo to
This is the new Ferrari hardtop version of Portofino, and it's a little bit like Giorgio Armani aftershave because it's aroma.
aromat.
<laughs> What did that?
Widzicie, co zrobiłem?
Ah, Roma. Anyway, talk to the exterior design, the interior, the practicality, I'm going to tell you what's good about it, what's not so good about it.
W tym filmie opowiem o wyglądzie wewnętrznym, zewnętrznym, o praktyczności, powiem, w czym jest dobra, a w czym nie do końca.
I'm going to do donuts in this video, it's not mine.
Porobię też trochę bączków, mimo że to nie moje auto. I oczywiście sprawdzimy, jak szybko przyspiesza do setki i jaki będzie miała czas na ćwierć mili.
And of course, I'm gonna launch it to see how quickly it gets from zero to sixty miles an hour and over the standing quarter mile. Because I'm Matt Watson and you're watching carwow.
Bo ja jestem Matt Watson, wy oglądacie carwow.
Hell yeah!
Buying a new car? Then head to carwow and my team will help you find your next car at a fair price. carwow, your one-stop car buying comparison site.
Let's start this video by talking about the design, uh, because Ferrari still manages to design great looking engines.
Zacznijmy od omówienia designu Romy, bo Ferrari dalej daje radę w projektowaniu świetnie wyglądających silników. Tak właściwie to zaczynam od silnika, bo chcę ogrzać na nim ręce. Jest to strasznie zimno. Okej, <laughs> statystyki.
So three point nine litre twin turbo V eight, drives the rear wheel,
A więc mamy tu trzy i dziewięć litra Twin Turbo V osiem, napęd na tylne koła i ośmiobiegowa automatyczna skrzynia biegów z podwójnym sprzęgłem, sześćset dwadzieścia koni i siedemset sześćdziesiąt niutonometrów.
transmission, and it's supposed to be capable of nought to sixty in three point four seconds.
Powinien być w stanie przyspieszyć do setki w ciągu trzech i czterech dziesiątych sekundy, to sprawdzimy później.
Find out about that a bit later in the video when I launch the car.
Tak, lepiej. A silnik jest zamontowany tu, czyli znajduje się za przednią osią dla lepszego rozłożenia ciężaru.
Of your hang
Nikt nie będzie rozczulał się nad podsterownością z przodu, to w końcu Ferrari. Pogadajmy teraz o wyglądzie we właściwy sposób i nie musiałem dzisiaj brać ze sobą patyka prawdy, bo w tym Ferrari nie ma żadnej ściemy.
Now let's talk about the design properly. And I haven't needed to bring the price of the truth with me today because there's no fakery on this Ferrari. Ferrari don't mess around.
Ferrari się nie patyczkuje, na przykład patrzcie.
For instance, look, four exhaust pipes, all of which are real, all of which are beautiful.
Cztery rury, każda prawdziwa, każda piękna. W zasadzie cały tył tego samochodu jest zachwycający.
In fact, the rear of this car is absolutely stunning. Moving round the side, this is based on the Portofino, but obviously it's got a hard coupe body.
Przechodząc do boku, to jest oparte na Portofino, ale oczywiście ma nadwozie typu coupé z twardym dachem, jest też lekko szerszy i jest osadzony nieco niżej.
It's also ever so slightly wider and situated on the ground.
To sprawia, że wredniej.
You know, this side reminds me.
Ten profil przypomina mi inne sportowe auto, ale nie wiem które.
I can't quite remember which it is. Hmm.
Przechodząc do przodu, to iście fascynujący przód, co nie?
There's this real stunning nose, isn't it? <laughs> Oh, yeah. Ferrari calls this design language La Nuovo Dolce Vita, which means the new sweet life.
Ferrari nazywa to językiem projektowania Le Nuovo Dolce Vita, co znaczy nowe, słodkie życie.
I love it.
Strasznie mi się podoba.
This car is, is owned by James Bond or most likely someone.
Czekajcie chwilę, to auto jest własnością Jamesa Bonda albo kogoś, kto nazywa się Ken. Pewnie Kena. zero zero siedem. To przypomina mi to auto.
double oh seven, that's what this car reminds me of.
Wygląda trochę jak Aston Martin Vantage z odrobiną Jaguara F-Type.
It's a little bit like an Aston Martin Vantage with of Jaguar F-Type. I wonder if the Italians were like, you know, we should probably do these.
Ciekawe, czy Włosi mówili, powinniśmy skopiować Brytyjczyków, zarówno Aston, jak i Jaguar wyglądają dobrze, ale jesteśmy Włochami, to zrobimy to lepiej.
We love the British, the Aston and the Jaguar, but as we're Italian, we'll make it look better.
I zrobili.
And they have.
Pogadajmy o cenie, więc ceny Ferrari Roma rozpoczynają się od dziewięciuset tysięcy, ale jeżeli już je kupiłeś i chcesz sprzedać, to możesz to zrobić za ponad milion.
Now let's talk about so the Ferrari Roma starts at thousand pounds. However, if you bought one, you want to sell it, you sell it for two hundred thousand pounds.
Tak to już teraz jest z używanymi samochodami. Przynoszą dużo więcej pieniędzy niż wcześniej przez niedobór materiałów.
A lot more money than
Więc czy Roma wygląda na auto, które kosztuje dziewięćset koła?
So, does the Roma feel like a car that's worth nine thousand pounds?
Muszę powiedzieć, że w środku owszem wygląda.
Well, I have to say, on the inside, yes, it does.
Design jest ładny, jakość jest dobra.
So the design is really nice. Quality feels good. It feels very sporty as well.
Sprawia wrażenie bardzo sportowego. Uwielbiam kierownicę, ta jest z włókna węglowego ze światłami.
I love the steering wheel, carbon fibre from shift up light, big carbon fibre gear shift pedals.
Wielkie łopatki zmiany biegów z włókna węglowego.
You've also got a huge digital driver display.
Jest też ogromny cyfrowy wyświetlacz kierowcy, jasny i wyraźny.
It's nice and clear However, it's not the easiest to use, and it's a little bit slow to respond and laggy.
Ale nie jest najłatwiejszy w użyciu i trochę wolno odpowiada i się tnie. Tak, powinni zamontować w nim lepszy procesor, bo nie jest tak szybki jak auto.
Yeah, they should have put a better processor chip in it, that's not as fast as a car that is as fast as this deserves.
Tu mamy centralny ekran informacyjno-rozrywkowy, który odpowiada za klimatyzację, audio i nawigację.
We've got here for lighting, the audio, I like the design of that.
Nawet podoba mi się z wyglądu, jest wystarczająco duży, ale jest jedna rzecz, z której nie jestem zadowolony, to przyciski dotykowe.
Enough. But one thing I'm really not happy about is now, it's a bit like what Mercedes did in the A-Class, but you know, Mercedes can't do it Ferrari going to be able to?
Przypomina to trochę to, co zrobił Mercedes w S C, ale wiecie, nawet Mercedes nie zrobił tego dobrze, więc myślicie, że Ferrari zrobi? Nie, zrobili to gorzej.
Say it is.
Ale to mi się podoba. Ten przełącznik trybów jest naprawdę spoko, bardzo tu pasuje.
The gear shift here, sort of uh, manual nod, very, very nice.
Jest bardzo, bardzo fajny. Siedzenia też są dobre, tak samo jak i pozycja do jazdy.
Seats are good as well, as is the seating position. A Ferrari
Ferrari zawsze to robi dobrze, jednakże tego trochę nie rozumiem, patrzcie. Zwróćcie uwagę na jakość.
Look at that. hundred seventy grand starting.
dziewięćset koła.
Still.
W tym miejscu mamy trochę wolnego miejsca i to już wygląda na droższe.
You got some storage in here, and this is now a little bit more expensive.
I patrzcie na to, można włączyć mały wyświetlacz dla pasażera, dzięki czemu może mieć wgląd do nawigacji i inne rzeczy typu prędkość czy obroty.
So they can see how quick you're going and how many revs you're pulling as well. There's some more door bins here, but you're not going to tiny.
Są też kolejne schowki w drzwiach, ale nie zmieścicie w nich za dużo, są małe. Tu też jest trochę miejsca, z którego można zrobić lepszy użytek i są takie małe szczeliny, do których sam nie wiem, czy zmieści się telefon?
And there's a bit of storage there, which is
Nie, ale może zmieści się normalny telefon, a nie duży Samsung Fold.
you can probably fit a normal size mobile phone, but not a big Samsung Fold. Speaking of which, you can't get Android Auto with this car.
A jeśli o tym mowa, nie ma tu Android Auto.
You can have Apple CarPlay, though it's
Możecie sprawić sobie Apple CarPlay, ale będzie was to kosztować dziesięć koła. W każdym razie sprawdźmy tylne siedzenia.
anyway, let's check out the back seats.
Tak, tylne siedzenia!
Yes, the back seats.
Wejdą tu cztery osoby.
Hmm, I've never got into the back of this before.
Nigdy nie wchodziłem w nim do tyłu.
Let's see what happens.
Zobaczymy, co się wydarzy. Dalej fotele, zejdźcie z drogi. Dalej. Okej.
Uh, uh, okay, all right.
Okej, dobra. Istnieje możliwość dodania izofiksów, żeby można było zamontować fotelik.
There's the saddle point here, so you could chop seat in the back apparently. Right, play out.
Okej, jak będzie? Stój. Stój. Stój, proszę. Dzięki Bogu.
It did that. Um,
Właściwie nie jest wspaniale. Ale wcale nie jest tak źle, jak myślałem.
but you could do a little It's not quite as brilliant as the Bentley Continental G T, but it is nowhere near as
Można się nawet przejechać do sklepu. Nie jest tak przyjemnie jak w Bentleyu Continental G T. Ale nie jest też tak ch**wo, jak myślałem, że będzie. Właściwie to, Simon, czy możesz usiąść z przodu?
Actually, Simon, can you you can actually get driver's seat.
Zobaczymy, czy możesz wygodnie się ułożyć. Musimy przetestować to należycie, to jest najlepsze dziennikarstwo.
Journalism, this. Could you drive that?
Mógłbyś pokierować? Bardzo ściśnięty, ale dałbym jakoś radę. No i proszę.
Well, there we go. This is an odd position to be in.
To wcale nie jest dziwna pozycja. Pogadajmy o bagażniku.
Let's talk about the boot. These kind of cars don't have very This one isn't too bad.
Tego rodzaju auta nie mają bardzo dużych bagażników, ale ten nie jest taki zły.
two hundred and seventy-two litres, which is about the same as a city car, but it's better, again, than the Aston Martin D B eleven or nine Turbo,
dwieście siedemdziesiąt dwa litry, więc jak w przypadku miejskiego autka, ale jest lepszy niż ten w D B jedenaście czy Porsche dziewięćset jedenaście Turbo, bo to oczywiście ma tylko przedni bagażnik. Patrzcie, nie ma wzniesienia, więc można dowolnie wsuwać i wysuwać rzeczy.
Oh, Ferrari.
Praktyczność w Ferrari. I patrzcie, można coś zaczepić.
Wiecie co? Istnieje opcja, gdzie możecie złożyć tylne siedzenia, co da wam w sumie trzysta czterdzieści pięć litrów, ale musicie to zaznaczyć w czasie kupowania samochodu i zapłacić ekstra.
And pay extra.
I nie wiem, czemu nie ma tego w standardzie.
Standard.
To irytujące. W sumie to przybliża nas do pięciu irytujących rzeczy.
In fact,
Przycisk dotykowy do włączenia lub wyłączenia samochodu oznacza, że możecie przypadkowo go dotknąć i nagle włącza się zapłon.
all of a sudden the ignition comes on. Oh, I have to turn the radio down.
I muszę wyłączyć radio.
And it's even worse.
I jest gorzej. A tak lepiej. Jeśli trzymacie stopę na hamulcu, bo wtedy dzieje się to.
<laughs> You shouldn't be able to do that.
Nie powinno tak być.
It should be a real, like, conscious press a button to start an engine, surely.
Powinno to być świadome przyciśnięcie przycisku, by uruchomić silnik. Drogo wyglądający samochód powinien mieć drogo wyglądające kluczyki i na pierwszy rzut oka tak jest.
First glance, it is. Got this
Patrzcie, skórzany prostokąt ze znaczkiem Roma.
Roma badge there. But it's just stuck onto this cheap and nasty plastic key.
Ale jest połączony z tym tanim i okropnym plastikowym kluczem.
I mean, it is horrendous.
Straszne. Wygląda, jakby został wyciągnięty z jajka niespodzianki. Nowy samochód i wydaje ten dźwięk w czasie opuszczania szyby. Powiedzmy, że padało. Pada, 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 pada i wtedy otwieracie bagażnik i patrzcie.
Can you see it dripping in?
Widzicie, jak kapie? Jeju. Mokry bagaż. Klamki wydawały się całkiem pomysłowe. Są gładkie, wciskacie w tym miejscu, by otworzyć drzwi. Ale jeśli sięgniecie po klamkę bez namysłu, tak jak ja przed chwilą, możecie ją chwycić w ten sposób. I wtedy wasz palec znajdzie się pod tym elementem i zobaczcie, naciska to na paznokieć i to może naprawdę się źle skończyć.
Just grab it there, and then your fingers underneath that bit, and it just, look, it actually just pushes your fingernail back, and it's like a, <sighs> I'm just gonna stop bleeding, that is.
Nie martwcie się, jest też wiele rzeczy, za które można lubić ten wóz. Oto pięć fajnych cech. Uwielbiam ten mały detal, patrzcie. Kiedy zmieniacie tryb z manualnego na automat, wciskacie guzik i pojawia się ta mała lampka L E D.
Little red L E D light that's like a laser going into
Trochę jak laser przenikający skórę, powodując, że ta zmienia kolor.
colour. Look, two, two,
To takie satysfakcjonujące. Musiałem dodać efekt dźwiękowy.
two. While loads of manufacturers have very muted engines, soft limiters and turbochargers ruining the noise.
W czasie, gdy wielu producentów ma bardzo wyciszone silniki z soft limiterami, które tylko rujnują brzmienie, Ferrari tak nie ma. Dalej odpal! O tak.
Let's have some revs.
Jeszcze więcej! Wystarczy, wystarczy. Zarąbiste. Większość nawigacji samochodowych daje wam do wyboru trzy opcje. Najszybsza, najkrótsza i najbardziej eco-friendly. Tu też mamy te trzy opcje, ale obok najszybszej i najkrótszej nie ma eco, tylko fun.
Three options with this, but you have fast and shortest. You don't have eco, you have it'll actually plot you the most fun route.
Znajdzie ona dla ciebie najzabawniejszą drogę.
This is my journey
Patrzcie, no to moja droga do Buckingham Palace, ponieważ muszę później zobaczyć się z królową po mój tytuł szlachecki i wybieram w tym celu najfajniejszą drogę, dziękuję bardzo.
knighthood, and it's chosen the fun route.
Uwielbiam sposób, w jaki spoiler samochodowy został pięknie zintegrowany z karoserią, jest jednolity i kiedy osiągamy odpowiednią prędkość, wyskakuje i działa jak hamulec pneumatyczny.
I love the way car spoilers bodywork is so seamless.
Sexy. W wielu autach zmieniamy tryby jazdy za pomocą ekranów dotykowych albo nudnych przycisków. W tym Ferrari mamy coś o nazwie Manettino.
Ferrari, you have something that's called the Manettino switch, and it's
To piękny kawałek metalu, którym przełączacie się przez kolejne tryby Wet, Comfort, Sport i Race.
rotating wet, comfort, sport, and race. Now, race is
Race to specjalny program, który kontroluje elektronicznie dyferencjał, hamulce i tak dalej, abyśmy mogli poruszać się bez wpadania w niepotrzebne tarapaty.
differential, brakes and stuff, to allow you to slide without getting into too much trouble. So you look like a hero.
Więc będziecie wyglądali jak bohater, nawet jeżeli nim nie jesteście. A w przypadku, jeżeli naprawdę jesteście bohaterem, możecie całkowicie wyłączyć stabilizację, co oznacza bączki.
If you are a true hero, though, you can, of course, the way off, which means
Mam ochotę na bączki. Dobra, zabierzmy te Ferrari na przejażdżkę i na początek pogadajmy o praktyczności, więc mamy tu ogromną, olbrzymią przednią szybę i mimo długiej maski łatwo jest zlokalizować przód samochodu, bo boki się podnoszą i daje to możliwość oszacowania odległości.
Okay, let's take this Ferrari Roma for a drive. And the first thing is about so you've got a big, big windscreen, and even though you've got a long bonnet, it's quite easy to sense the car because the wings at the front rotating in. Door mirrors are large as well, and for a sporty car, looking at the back is surprisingly good.
Lusterka są ogromne i jak na sportowe auto widoczność z tyłu jest dobra.
The only problem is this big pillar here, which does create quite a blind spot.
Jedynym problemem jest ten wielki filar, który stwarza dość duży martwy punkt, ale dość tych bzdur.
But enough of that nonsense. Let's go into manual mode, take control, and have a proper drive.
Przejdźmy w tryb manualny, przejmijmy kontrolę i należycie się przejedźmy.
But that is the thing about the Roma.
Ale o to właśnie chodzi w tej Romie, możesz nią jeździć po mieście każdego dnia.
You can drive it around town every day.
To Ferrari codziennego użytku, a zawdzięcza to zawieszeniu, bo jest twarde, tak jak się tego oczekuje od sportowego wozu.
It's quite an everyday Ferrari, and that is the suspension, because it's firm like you expect a sporty car to be, but it's actually all right over bumps.
Ale mimo to całkiem dobrze radzi sobie z wybojami i jeżdżę przez dość pokaźne nierówności na tej krętej drodze i wiecie, nadwozie jest sztywne, co jest na plus i oznacza, że zawieszenie już nie musi takie być.
And I drive over these pretty aggressive bumps here on this twisty road. And that, you know, you can tell the body is stiff, which is a good thing. And that means the suspension doesn't need to be quite so stiff.
Ale nie jest źle.
Bad.
Możecie też sprawdzić sobie dostosowane amortyzatory, które można ustawić w trybie wyboistym.
You can actually get adaptive dampers for this, which have a bumpy mode setting. I probably would just fit them just because, but really you don't actually need it.
Pewnie by się sprawdziły, ale serio nie są aż tak potrzebne. W każdym razie kręta droga, więc jest trochę zabawy.
Anyhow, twisty road, so now sometimes in previous Ferraris, the steering felt a little bit twitchy, a little bit overexcited, you know, you turn the wheel a bit, oh, you want me to go that way?
Czasami w poprzednich Ferrari układ kierowniczy był trochę nerwowy, trochę zbyt pobudzony. Lekko skręciliście kierownicę, a on od razu ostro reagował.
And it's like kind of just like darting.
Tutaj sterowanie jest bardziej progresywne, bardziej naturalne.
Whereas this is more progressive, more natural. I like it.
Podoba mi się.
And get into a flow with this car, just flow along the road.
Można się zsynchronizować z tym autem i po prostu sunąć po drodze.
Obviously the gearbox, <laughs> oh my gosh, this is a responsive dual clutch gearbox.
I ta skrzynia biegów jest <laughs> niesamowita. To naprawdę wrażliwa skrzynia biegów z podwójnym sprzęgłem.
Cool in auto mode, but really you want to drive it in manual, take control.
Jest dobra w trybie auto, ale serio, warto wypróbować ją manualnie, przejąć kontrolę.
And it helps that the pedals are nice and big because you can always hit the gear change when you want it.
A fakt, że łopatki są tak duże, tylko pomaga, bo można zmienić bieg kiedy chcecie. Nie żebyście musieli to robić często, bo silnik jest mocny, naprawdę mocny.
Not that you need to change gears loads in this car because the engine is really punchy, really, really punchy, which is good.
No to dobrze, bo znaczy to, że można kontrolować auto dość łatwo, a nadwozie świetnie sobie radzi na zakrętach.
That means it can be controlled up on the floor quite easily. And the body itself, nice and flat in the bends, really trustworthy, plenty of grip as well.
Pełne zaufanie i przyczepność.
And the brakes, carbon ceramics are standard like with every Ferrari.
I hamulce w standardzie są węglowo-ceramiczne, tak jak w każdym Ferrari.
Not grabby at all, nice and progressive.
Działają bez zarzutu, są przyjemne i mocne.
They do carbon ceramics so well. All in all, this is a very, very nice sporty car to drive when you're getting to a destination or you know, you want to take the motorway.
Węglowo-ceramiczne zawsze są świetnie wykonane. Ogólnie rzecz biorąc, to bardzo fajne sportowe auto do jazdy. Kiedy chcecie jechać w dane miejsce albo wiecie, że będziecie jechać autostradą, sprawdza się w obu przypadkach.
It works well then as well.
Przestawię go na automat.
So back into automatic.
Sit back, let the gearbox do its thing, cruise along, put the cruise control on.
Odprężę się, pozwolę działać skrzyni biegów, włączę tempomat.
The big wheels and tyres do pick up a bit of road noise.
Wielkie koła i opony generują trochę hałasu, ale nie sądzę, że jest pod tym względem gorszy od Porsche.
I don't think it's worse than the Porsche nine eleven. It's probably slightly better, actually.
Właściwie to chyba nawet jest lepszy.
It's not as quiet as a Bentley Continental G T, but then this is sportier feeling.
Nie jest tak cichy jak Continental G T, ale z drugiej strony sprawia wrażenie bardziej sportowego.
It's lighter as well.
Jest też lżejszy, jest o sto kilo lżejszy od Portofino, na którym jest oparty, co sprawia, że jest jeszcze bardziej responsywny.
It's actually a hundred kilos lighter than the Portofino, which is based, which does make it feel more responsive. But yeah, you can do loads of miles in this, have fun in this, toot around town and look cool in this.
Śmiało możecie robić nim wiele kilometrów i dobrze się przy tym bawić, jeździć po mieście i dobrze wyglądać.
It does all you want it to.
Jest dobry do wszystkiego.
It really does.
Na serio. Powinniśmy teraz sprawdzić przyspieszenie? Zróbmy to.
All right, let's see what this thing can do not sixty here.
Sprawdźmy czas do setki. Ulica jest trochę wilgotna, więc nie będzie idealnie, ale zróbmy to. Biorąc pod uwagę, że jest tu bardzo ślisko, to jedzie całkiem dobrze.
Considering it's it's skidding around as it is. Oh my God, this is just loose.
Ale ten tor jest jak lód, są kawałki z lepszą przyczepnością i takie, gdzie nie ma jej w ogóle.
Right, this track is like ice. There's bits of traction and there's none, and
Czas do setki wyniósł cztery i siedemnaście, ćwierć mili w jedenaście osiemdziesiąt pięć, ale wiem, że jest szybszy.
zero to sixty was four point one seven seconds. It's only quarter at eleven point eight five. I know this thing is quicker, but oh, it's sketchy.
Mamy niepełny obraz, musiałem zrobić to w trybie sport, bo inaczej chybotałby się na boki.
I had to launch it in sport mode. Otherwise, it's just gonna step out sideways and there's barriers either side.
A mamy barierki z obu stron i o którąś byśmy się rozwalili.
I don't wanna get smashing into one of those. So four point seven, when it's greasy, and this is a high performance rear wheel drive car, isn't too bad.
Więc cztery siedemnaście, kiedy jest ślisko, a jak na samochód o wysokich osiągach z napędem na tylne koła nie jest źle.
I want to run dry.
Chciałbym sprawdzić, jak wypadałby na suchej powierzchni, ale to następnym razem.
See what it's like then for another day.
Zatem jaki jest mój finałowy werdykt o Ferrari Roma?
So then, what's my final verdict on Ferrari Roma?
Czy powinniście go unikać, rozważyć, dodać do listy, a może kupić od razu?
Do you avoid it? It, or should you just go right ahead and buy it? Well, I reckon you should shortlist the Roma.
Myślę, że powinniście dodać Romę do listy. Jazda nią jest szybka, przyjemna, a ona sama wygląda wspaniale.
It's fast, it's fun, and it looks fabulous.
Mogłaby być nieco bardziej wygodna do dłuższych podróży, mniej hałaśliwa, trochę bardziej praktyczna, tak jak Bentley Continental G T.
It could just do with being a little bit more comfortable for long distance journeys. A bit more like a Bentley Continental G T. I hope you enjoyed the video.
Mam nadzieję, że film się podobał.
If you did, give it a like.
Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, jeśli nie, to w dół.
If you didn't, give it a dislike.
Dajcie znać, jakie inne filmy chcielibyście zobaczyć w komentarzach i czy zgadzacie się z moim werdyktem.
Let me know some other videos you'd like to see in the comments below. In fact, do you agree with my verdict? Click on those windows there to watch some more videos, and if you click on that box there, you can go to carwow and our dealers will bid on your car and sell it the car.
Kliknijcie na te okna, żeby zobaczyć inne filmy i w to kółeczko, aby przejść na nasz kanał i zobaczyć jeszcze inne filmy. A mamy ich naprawdę sporo, także sprawdźcie.
Easy, right, and free.
Tutaj. Serio.